Spotykamy się dzisiaj, aby uczcić dziewięćdziesiątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Pamięć o dniu jedenastego listopada to znak miłości do ojczyzny, walki o jej wolność, symbol wiary i zwycięstwa.
Odśpiewamy teraz hymn narodowy, oddając tym samym szacunek symbolom narodowym, a także wszystkim Polakom, którzy odeszli, poświęcając swoje życie ojczyźnie. Proszę o powstanie do odśpiewania hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Żegnaj nam. Żegnaj, droga kraino. Żegnaj nam, kraju kochany. Jeszcze dzisiaj krew i łzy płyną. Niech się upoją tyrany. Krew i łzy zmogą wszelkie kajdany. Nędza i ucisk przeminą. Tymczasem żegnaj, kraju kochany. Żegnaj.
Społeczeństwo polskie podjęło walkę z wrogiem. Przeciwstawiało się skutecznie wynarodowianiu, zakazowi używania języka polskiego. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały polskie obyczaje i obrzędy.
Bywaj, dziewczę, zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę biją bój. Noszą lampasów i szary strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują.
Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsować gniazdo na duszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wezwanie. Bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie, tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie.
I przyszedł wreszcie taki czas na początku dwudziestego wieku, który w historii zapisał się jako pierwsza wojna światowa. Skłócone państwa zaborcze walczyły ze sobą. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja. Józef Piłsudski ruszył do boju ze swymi legionami. Rozpoczął się ostatni etap walki o wolność.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to strażeńców los, legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. Gdy pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy za życia los, na stos, na stos.
Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, między swymi, polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, Polskę wierzę, wdzięczne dziecię, oddać życie.
A w co wierzysz? Ktoś ty dla niej? Coś jej winien?
Może coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały.
Ale nie załatwili, no.
Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.